Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Maksioreks. Słuchajcie, dzisiaj sobie pierwszy raz zagramy w tą grę One Armed Cook na tym kanale. Taka niecodzienna dość zmiana. Dobra. Weźmiemy sobie może na start tutaj przy was. Piszcie, jaką chcecie, w ogóle takie mamy mapki dostępne, na te nie patrzcie tutaj. Piszcie, jakie byście chcieli na przykład w następnym odcinku, czy coś w tym stylu. My sobie dzisiaj weźmiemy Coffee House. Zaczniemy sobie na free playu i na long, chociaż weźmiemy sobie normal. Chociaż to jak normal, to może, żeby nie było. Zaczniemy sobie od ice cream, normal, long. Start, dobra. Że jak widzieliście, załadowaliśmy się i teraz tak. Tu mamy rożki, tu łyżki, tu łyżki. Dzień dobry, przyjmujemy zamówienie vanilla and raspberry. Tutaj na przykład ktoś chce. Vanilla and raspberry. Raspberry. I potem musimy to oczywiście tej osobie podać. Jak to vanilla and raspberry chciał? Raspberry and vanilla, dobra. Raspberry. I już ci daję wanilię. O, no masz. Dzień dobry. Raspberry and coffee będzie. Raspberry and coffee. Blueberry and vanilla. Blueberry and vanilla. Oj, no to trudno. Pyk, pyk. Jeśli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie tutaj dużo łapek w górę oraz subów. Strawberry chcesz? Dobra, już Ci podam. Strawberry.
Smacznego ci życzę. Oj. Sobie łyżeczka odleciała. Już poczekaj, bo muszę się schylić tu po łyżeczkę. Oj, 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 oj. O, może sobie od razu pokulkujemy. Nie no, żartuję oczywiście, bo to drogo wyjdzie. Dobra. Mamy zamówienie blueberry and coffee. Blueberry. Tutaj będzie blueberry and coffee. Dobra. Blueberry and coffee. Dobra, fajnie. I podajemy. Także no, jak wam się takie filmy podobają, no to zostawcie tutaj dla mnie suba i lajka. Będzie naprawdę bardzo milutko z waszej strony. Ktoś może raspberry. O, dobra, to nareszcie wykorzystam te kulki, które tu nabrałem. Dobra. Dobra. I już tutaj smaczniutkie lodzi i lody. O, maleńko, typ co chce strawberry nagle. O, smacznego. Jemy. Co my chcemy? Blueberry and chocolate. Dobra, lubię sobie żarty robić. Rzuciłem typa, ty mi się zdenerwował. Strawberry. Przecież ci dałem. Wybredny. Pan wybredny, pan wybredny. No, jeśli wam się naprawdę podobają takie filmy. Dobra, domówimy rożki. Oj, oj, oj. I panu tu zrobimy loda. Rzucę ci kawę i masz smacznego. No i trudno.
No dobra, no to teraz zaszalejemy, bo to nie moja firma. Smacznego! Smacznych lodów! Let's play football World Cup! World Cup! Oj, oj, o, będę miała idealnie. No kurde, o, dobra. No i teraz tak, weźmiemy sobie tego. A dobra, bo to tak nie działa, zapomniałem. A może byśmy roztopili te lody? Ej, no. To byłby dobry plan. Odłożymy sobie te lody tu. O, tu na półkę. I powiemy, że raspberry się skończyły. Blueberry and chocolate. Blueberry. Oj, oj, oj. Coffee jest podobny, masz. No. No kurde, miałeś to zjeść. No, masz. No kurczę, jak ja mam ci to podać? Mam ci zrobić leci samolocik? O, wziął sobie. Vanilla and strawberry. No dajcie tą łyżkę. Vanilla i strawberry. O, może panu nałożę. Dobra, tworzymy teraz największego loda, jakiego w życiu widziałeś. Tak, ty widzu, no w życiu jakiego największego widziałeś. Kurczę, no. Nie wiem, czy ja to mogę. Dobra, lecimy. Łyżka i pyk. Potrójnie. O, pyk. Czwarty. Przepraszam, ale już nie przyjmujemy zamówień. Oj. Już te więcej mi nie da. Dobra, masz sobie zjedz to. A, to trudno. Nie jest co zamówiłem. Ciekawe, co on z tym teraz zrobi. A ja nie mogę już wyjść. Mi nie wolno już wyjść. Dobra, to wywalamy lody. Lody się skończyły, dzięki bardzo. Wam widzowie również dziękuję. O! Kurczę, dlaczego nie mogę tego wyrzucić? Nie można tego wyrzucać. Aha. Daj to.
O, poleciały chyba gdzieś tam. O, no fajnie, dobra, to tam trzeba wyrzucać. A nie, wróciły. No, one tu wrócą. No to trudno, dobra, w każdym razie, widzowie. Subskrybujcie, lajkujcie, z tego odcinka to już jest tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. No, tutaj klient chce ci powiedzieć, żebyś zostawił suba. Z dzwoneczkiem oczywiście. No i ja wam bardzo też dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w takim kolejnym. Lajkujcie i subskrybujcie i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej filmów z tej gry, a jeśli chcecie, to napiszcie, na której mapce, bo pokazywałem tam na początku, jakie są mapki. Także no. Do zobaczenia. Do następnego filmu. Cześć.